Zapisałem się na lekcję dla początkujących, żeby porównać jazdę na stoku i na sztucznej nawierzchni typu MAXX-GRASS. Kask i buty można wziąć swoje albo wypożyczyć. Narty dobiera instruktor na miejscu. Lekcja trwa godzinę i podzielona jest na trzy dziesięciominutowe cykle jazdy z przerwami. Nad wszystkim czuwa instruktor, który w razie potrzeby zatrzymuje taśmę. Jak się ubrać? Na sportowo. Najlepiej dres, koszulka, bluza. Wrażenia? Trochę inne niż na śniegu. Jest większe tarcie, ale miękkie podłoże sprawia, że upadki nie są bolesne. Taka jazda to wymagający trening utrzymania równowagi i pracy ze środkiem ciężkości. Na śniegu obciążamy głównie nartę zewnętrzną, tutaj ciężar rozkładamy bardziej równomiernie, z lekkim akcentem na zewnętrzną. Specyficznym doświadczeniem był brak odczuwania siły odśrodkowej w skręcie. Tak, wiem, że fizycznie jej nie ma, ale tak ją czujemy. Sam ruch bardzo przypomina jazdę na śniegu i może być świetnym przygotowaniem do sezonu dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z nartami. A dla doświadczonych narciarzy to kolejny ciekawy bodziec do budowania świadomości własnego ciała, jak zarządzać środkiem ciężkości, zarówno na boki, jak i w ruchu przód-tył. Warto spróbować.